Jeżeli chcesz wytwarzać tak niesamowite produkty, mamy dla Ciebie bardzo ciekawą okazję. Możesz zakupić marki, które są odpowiedzialne za wyrób tych produktów oraz cały biznes wraz z nieruchomością. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, wysłuchaj do końca. Zakupując marki, masz możliwość tworzenia tych niesamowitych produktów wraz z ludźmi, którzy tutaj pracują.
Zainteresowała Cię ta oferta? Chcesz poznać więcej szczegółów? Pamiętaj, Better Call Filip.